Siema, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj powiemy sobie o takim podsumowaniu letniego okienka w wykonaniu Barcelony, już teraz oficjalnie, po tym jak to okienko się zamknęło. No i o takich moich wstępnych przewidywaniach na ten sezon, co wydaje mi się, że uda się osiągnąć w Lidze Mistrzów, w Lidze Hiszpańskiej i tak dalej. Może który zawodnik się tam jakoś wyróżni. Zobaczymy. Dobra, tak czy inaczej, na samym wstępie w sumie chciałbym poruszyć temat tego, kogo ja osobiście przewidywałem do Barcelony, czyli przede wszystkim byli to dwaj zawodnicy. Liczyłem na Nico Williamsa oraz na Grimaldo. Myślę, że te dwie pozycje były no takie najistotniejsze do wzmocnienia, przy czym właśnie pozycja lewego obrońcy no była taka, wiecie, na zasadzie może tego Martina uda się sprzedać z fajnym zyskiem, a jak nie, no to wtedy zostaniemy z Martinem, tak? No i możemy ewentualnie liczyć na tego Jofre Torrentsa, który się tam całkiem nieźle prezentował w drużynach młodzieżowych. No ale cóż, no nie udało się transferu Grimaldo zrealizować. Myślę, że nawet tego tematu nie było poruszonego jakoś tak wybitnie w mediach, czy też w samych zarządach Bayeru Leverkusen oraz Barcelony. A co do Nico Williamsa, no to już każdy doskonale wie, jak się tam sytuacja potoczyła, więc no tutaj też nie będę rozwlekał tego filmu specjalnie, bo nagrałem też o tym osobny materiał, o ile dobrze kojarzę. Więc tak czy inaczej, zamiast Nico Williamsa mamy Marcusa Rashforda i jest to transfer numer 2, aczkolwiek niepełny transfer, ponieważ jest to wypożyczenie bez opcji wykupu albo z opcją wykupu na 30 milionów. Nie pamiętam dokładnie. Poza Rashfordem mamy jeszcze transfer Roniego Bardeggiego. Nie zapisałem go tutaj nigdzie, bo ostatecznie nie został podobno przynajmniej zarejestrowany do pierwszej drużyny. Totalnie nie mogę znaleźć tych informacji. Rzekomo nie został, ale gdzieś tam z drugiej strony widziałem jakiś przeciek, że niby jest. No ciężko powiedzieć, ale wydaje mi się, że on raczej będzie w drugiej drużynie zarejestrowany i będzie grał w pierwszej czasami jako taki, wiecie, zawodnik oficjalnie z rezerwy. Dalej mamy bramkarza, czyli Joana Garcia, człowieka, który w pierwszych trzech meczach Ligi Hiszpańskiej pokazywał się bardzo dobrze i dawał sobie radę jak najbardziej z grą. I tak, i co możemy o nim powiedzieć? No to to, że jest to transfer totalnie trafiony, strzał w dziesiątkę, niedrogi. Barcelona wykorzystała klauzulę wykupu. No i jak na razie się sprawdza i wydaje mi się, że jeśli się tutaj nie stanie nic niesamowitego, to chłopak będzie się dalej tak samo rozwijał i po prostu będziemy mieć bramkarza na wiele, wiele lat. No a przede wszystkim no, ten ostatni mecz z Rayo Vallecano pokazał, że on może być takim zawodnikiem, który będzie decydował po prostu o przebiegu meczu i będzie nam dawał bardzo, bardzo dużo. Dobrze, przejdźmy teraz do wypożyczeń. No to tutaj mamy w sumie całkiem sporo tych wypożyczeń. Rzadko się zdarza, żeby Barcelona aż tylu zawodników naraz wypożyczyła. Czyli Trzech bramkarzy łącznie, dwóch bramkarzy rezerw, czyli Ander Astralaga oraz Aaron Jakobiszwili. Nie zapisałem go, bo tutaj szkoda mi było trochę miejsca i czasu, więc bramkarz Jakobiszwili, który przeszedł do Andory, co ciekawe, i podobno pokazuje się tam na razie bardzo fajnie, więc można liczyć na to, że jeśli Barcelona będzie miała jakiś niesamowity kłopot później z bramkarzami, na przykład w następnym sezonie, totalnie przykładowo, odejdzie Szczęsny, uda się sprzedać Penię i uda się wypchnąć Ter Stegena i zostaniemy z samym Joanem Garcią, no to można ewentualnie, potencjalnie liczyć na to, że właśnie taki Jakobiszwili wróci i będzie gotowy na rolę zmiennika. Może tak być, nie wiem, zobaczymy, ale myślę, że byłaby to na pewno fajna opcja, bo wiecie, na Ter Stegenie, na Peni <clears throat> można coś tam jeszcze zarobić, chociaż znając politykę transferową Barcelony, to Penię to sprzedadzą za jakieś grosza, a Ter Stegena będą musieli wypychać na siłę i ostatecznie pójdzie gość za darmo, no ale nie wiemy tego, zobaczymy, jak się to potoczy. I dalej dwóch zawodników z pola, czyli najpierw Ansu Fati, no lewy skrzydłowy, który no strasznie swoją karierę zaprzepaścił, zmarnował tak na dobrą sprawę. Poszedł do Monako, ma się tam niby odbudować. Warunki tego wypożyczenia są całkiem niezłe dla Barcelony, więc liczę na to, że może się tam odbuduje trochę i uda się go wtedy sprzedać za jakieś, no nie wiem, no jakiekolwiek pieniądze tak na dobrą sprawę w tym momencie. I tyle, bo no nie oszukujmy się, nie liczę na to, że chłopak się odbuduje tak wiecie w 100% i nagle stanie się tam zawodnikiem pierwszego składu, będzie strzelał gola, asystował i będzie go można postrzegać jako potencjalnego lewego skrzydłowego do Barcelony. Chociaż historia byłaby taka piękna, ale no nie bujajmy aż tak bardzo w bokach. I wypożyczenie z ostatniego dnia okienka, czyli Hector Fort postanowił, że jednak wypożyczenie będzie dla niego najlepszą opcją. Myślę, że też mu to trener powiedział i pokazał jednocześnie, nie powołując go nawet na pierwsze trzy mecze sezonu. No myślę, że wypożyczenie do Elche, czyli tam, gdzie właśnie Iñaki Peña poszedł, może mu coś dać ciekawego. Elche, z tego co widziałem, gra na wahadłowych. Fort jest zdecydowanie prawym obrońcą usposobionym mocno ofensywnie, więc myślę, że jego wypożyczenie może być dość owocne, ale no też nie wiem, czy taki klub właśnie jak Elche da mu na tyle dużo, bo wydaje mi się też, że ten klub będzie grał raczej, wiecie, bardziej zachowawczo, defensywnie i będą starali się raczej murować tą bramkę i liczyć na ewentualne kontry. Nie jestem pewien, czy Fort się w tym sprawdzi, może tak, ale nie wiem, czy wystarczy mu tej dyscypliny defensywnej przede wszystkim, żeby w tym ustawieniu się dobrze ustawiać, no, masło maślane, żeby w tym ustawieniu dobrze grać, no i żeby też w ogóle no, miał tą regularność, tak, żeby on nie był tam zmiennikiem, żeby on, nie wiem, nie grał co drugiego, co trzeciego meczu, tylko żeby wszedł w pierwszy skład i był tam i uczył się przede wszystkim i ogrywał, bo to jest w tym jego momencie kariery najważniejsze. Dobrze, no to teraz przejdźmy do tego, jak wygląda skład razem z numerami. Wiem, że wy tutaj macie przycięte gdzieś na wysokości Martina, ale nie byłem w stanie tak odpowiednio ustawić statywu. Więc tak, mamy Ter Stegena, który ostatecznie pozostał w drużynie niestety, ale tak czy inaczej no pozostał jako bramkarz numer 3. Wydaje mi się, że on w całym sezonie to może zagra jeden mecz, może dwa i to będzie tyle, bo nie wydaje mi się, żeby Szczęsny stracił miejsce na rzecz Ter Stegena. Numer 2 należał do Cubarsiego, no i w tym momencie mamy no, taką sytuację, że Inigo Martinez od nas odszedł niestety, no i Cubarsi przejął sobie tą piątkę. A właśnie, kurczę, no widzicie, nie zapisałem transferów wychodzących. To może tak na szybko z głowy. Pau Victor odszedł za całkiem niezłe pieniążki, Alex Valle, właśnie Inigo Martinez niestety tutaj za darmo, to był żałosny ruch transferowy, no naprawdę beznadziejny, gorszego się nie dało, no gościa można by było sprzedać spokojnie, jeszcze do Arabii licząc, to myślę, że spokojnie 20, 30, 40 nawet milionów tacy Arabowie mogliby wydać. No dobra, 40 może poleciałem, ale 30 spokojnie, a tutaj transfer za darmo, no żałosne to było. I w tym momencie jeszcze do tego mamy problemy trochę z defensywą, no ale dobra, idźmy dalej. Kto tam jeszcze odszedł? Oriol Romeu na pewno poprzez rozwiązanie kontraktu i szczerze mówiąc nie pamiętam dalej, ale no to są tacy chyba najistotniejsi zawodnicy, którzy opuścili Barcelonę tak definitywnie. Dobrze, dalej mamy klasycznie Balde z trójeczką, czwórka Araujo, piątka właśnie Cubarsi, 6 Gavi, 7 Ferran, 8 Pedri, 9 Lewandowski, 10, 11 i tak dalej. Joan Garcia dostał 13 i myślę, że jeśli w następnym sezonie Ter Stegen odejdzie, no to Joan Garcia automatycznie wskoczy w koszulkę z numerem 1. 14 w wypożyczeniu u nas dostał Rashford i w tym wypadku jest to tam podyktowane tym, że chyba Thierry Henry miał chyba kiedyś 14 w Barcelonie i on się bardzo na nim wzorował, wiecie, to był jego idol z dzieciństwa, coś w tym stylu, taką historię usłyszałem, że dlatego wybrał ten numer, a nie na przykład, nie wiem, 19, czy coś w tym stylu, który by bardziej pasował do zawodnika ofensywnego. Dalej mamy, no po raz kolejny 15, 16, 17, czyli to co w poprzednim sezonie i 18 Gerard Martin. No i tutaj udało się chłopaka zarejestrować właśnie na ostatni moment dosłownie w pierwszej drużynie. Tutaj też słyszałem taką historię, że tą 18 to on chciał, bo on się wzorował właśnie na Jordi Albie. Dalej 19 mamy wolne, 20, 21, no to też Olmo de Jong i 22 Marc Bernal zarejestrowany w pierwszej drużynie. Szczerze mówiąc zdziwiła mnie ta informacja, że Bernal jest zarejestrowany w pierwszej drużynie, ale z drugiej strony no, to pokazuje, jak bardzo Flick na niego liczy i powiem Wam szczerze, wydaje mi się, że Bernal mógłby być całkiem fajną opcją przy obecnych problemach też trochę jednak Barcelony na środku obrony, żeby go właśnie ściągnąć na środek obrony, że jeżeli w pomocy będziemy mieć pełny pakiet, czyli no właśnie Pedri, Gavi, De Jong, Casado, Fermin, Olmo, plus jeszcze młodzi, plus tam ewentualnie Rafinha i tak dalej, plus nie wiem, ewentualnie nawet i ten Eric Garcia może tam zagrać, no to nie ma tam absolutnie nawet kawałka miejsca dla Bernala, więc ciężko by mu się było tam przebijać i ciężko by mu było się rozwijać w dobrą stronę, jakby miał bardzo mało minut. A wydaje mi się, że na środku obrony paradoksalnie, pomimo tego, że też ta obrona jest upchana dość mocno, może dostać więcej szans. Szczególnie na przykład, wiecie, no hipotetyczna sytuacja, teraz Balde jest kontuzjowany, nie będzie go przez jakiś czas, na lewą obronę musi wejść Gerard Martin. Mamy jeszcze w odwodzie Jofre Torrentsa, ale skoro Gerard Martin czysto teoretycznie i na papierze został bardziej przygotowywany, ostatnio przynajmniej tam w presezonie, na środek obrony, podczas gdy Inigo Martinez odszedł, no to pozostaje nam Christensen i Araujo, którzy są totalnie niepewni, jeśli chodzi o ich zdrowie i można się tutaj w tym momencie spodziewać wszystkiego. Mamy Cubarsiego, który jest no stosunkowo generalnie raczej zdrowy zawsze, aczkolwiek też mu się tam jakieś mikrourazy zdarzają. No i jest Eric Garcia, który też już jakąś tam historię tych kontuzji miał, więc obrona, ten środek obrony jest dość mocno niepewny. A dajmy sobie teraz na to, że Bernal będzie wracał po tej kontuzji, on będzie cały czas, wiecie, trenował na siłowni, zdobywał to doświadczenie, zdobywał kolejne treningi, przechodził przez kolejne treningi, a może w tym momencie Hansi Flick uzna, że on jest na tyle inteligentnym graczem i tak bardzo chce mu dać szansę, że ustawi go właśnie jako środkowego obrońcę, lewonożnego przede wszystkim, on ma bardzo dobre warunki fizyczne i może to on stanie się takim lewym obrońcą, którego właśnie Barcelona będzie potrzebowała. Kto to wie? To jest tylko takie moje marzenie, ale myślę, że całkiem realistyczne. Dalej mamy Koundé, Erika Garcia, no i Wojtka Szczęsnego z 25. I to tak zostaje. Jeśli chodzi o taki pierwszy skład, który jeszcze na koniec tego filmu chciałbym Wam przedstawić, no to oczywiście ofensywne zestawienie jest dość ogólnikowe, ale też nie do końca, bo wiadomo, Yamal, Rafinha na skrzydłach to jest pewne. Na środku ofensywnej pomocy tutaj na pewno Hansi Flick będzie chciał bardziej stawiać na Olmo niż na Fermina, tak mi się wydaje. Aczkolwiek patrząc na obecną dyspozycję jednego i drugiego, no to ciężko tutaj wybrać lepszą opcję. Ale jednak za Ferminem przemawia to, że za nim idą liczby i to bardzo często, za Olmo niby też, ale trochę mniej, ale za Ferminem idą liczby, za Ferminem idzie to, że on się bardzo fajnie rozwinął w ostatnim czasie i idzie za nim też to, że jest o wiele bardziej zdrowy, mniej podatny na kontuzję. Olmo tych kontuzji ma mnóstwo, a Fermin jest bardziej zdrowy, bardziej wytrzymały, więc myślę, że on może wywalczyć sobie to miejsce w jakimś etapie tego sezonu. Na napastniku, no i w tym momencie mamy kolejny lekki dylemat, bo teoretycznie na papierze nadal Lewandowski, ale początek sezonu, pomimo tego, że Lewandowski miał lekki uraz, pokazał, że w każdym z trzech meczy Ferran wyszedł w pierwszym składzie. Jestem ciekaw, czy tutaj Lewandowski faktycznie przejmie rolę totalnie rezerwowego, czy właśnie Ferran Torres Jednak w pewnym momencie odstąpi mu to miejsce. Ciekaw jestem bardzo, jak to wyjdzie. Wydaje mi się, że jednak Lewandowski chyba wygryzie tego Ferrana do pewnego momentu, ale może to być taki sezon, w którym oni mniej więcej będą grali równą ilość minut i wiecie, na zasadzie jaki przeciwnik, to danego zawodnika wstawiam. Jeśli przeciwnik, który, no nie wiem, będzie taki i taki, to będzie grał Lewandowski, a jeśli będzie trochę inny, to będzie grał Ferran. W trakcie meczu jednego zdejmujemy, wrzucamy drugiego i wiecie, te minuty mogą im się bardzo przetasować, ale ostatecznie wyjdą na podobną ilość. Pomocy oczywiście Pedri i De Jong, chociaż osobiście styl gry De Jonga ostatnio bardzo mi przeszkadza. Ja nie mówię, że on gra źle, bo on naprawdę gra całkiem fajnie, sensownie, ale ten styl nie pasuje do Barcelony i ja osobiście widziałbym tam o wiele bardziej Casado, no ale trenerem nie jestem, więc no tutaj nie jest to moją rolą, żeby składać jedenastkę. Dalej mamy na prawej obronie, no ja nadal jednak mimo wszystko widziałbym Koundé, aczkolwiek niech on rozwiąże te jakieś swoje problemy wewnętrzne, bo ewidentnie coś się u niego złego dzieje, bo od momentu presezonu stracił on miejsce w składzie i gra tam głównie Eric Garcia, no i teraz w tym ostatnim meczu myślę, że bardziej z przymusu zagrał Koundé, a Eric Garcia na środku obrony, no ale niech sobie tam Koundé wszystko uporządkuje u siebie i niech wróci do pierwszego składu. A jeśli chodzi o lewą obronę, no to oczywiście Balde w pierwszym składzie i no też mam nadzieję, że on wróci do swojej dobrej dyspozycji, bo jak na razie ten początek sezonu jest w jego wykonaniu bardzo, bardzo nijaki. Na bramce oczywiście Joan Garcia, tutaj jest niepodważalne, jego forma wskazuje na to, że po prostu gość będzie grał prawie wszystko. Myślę, że Ligę Hiszpańską i Ligę Mistrzów zamuruje całkowicie. Może w Lidze Hiszpańskiej na jakichś słabszych przeciwników przy lepszej sytuacji w tabeli będzie dostawał Szczęsny, może tam Ter Stegen dostanie jakiś mecz i na Puchar Króla jedynie Szczęsny niech sobie gra. Jeśli chodzi o środek obrony, no tutaj mamy największą dosłownie enigmę. Na samym początku mieliśmy Araujo z Cubarsim przez dwa mecze, potem mieliśmy Erika Garcia oraz Christensena. Cubarsi na początku tego sezonu nie grał do końca dobrze, delikatnie mówiąc. Gra też na półlewym obrońcy, gdzie on cały praktycznie poprzedni sezon grał jako półprawy. Na pewno na półprawym się lepiej czuje. Araujo jest jak na razie dość przeciętny, no nie do końca dobrze wygląda ta jego gra. Christensen teoretycznie dopiero wraca po tej dłuższej kontuzji do jakiegokolwiek rytmu meczowego, więc zobaczymy, czy Christensen wejdzie w ten swój najlepszy tryb i zacznie grać. Osobiście uważam, że najlepszym zestawieniem na ten moment byłoby Christensen oraz Cubarsi, przy czym Christensen oczywiście jako półlewy i to by było dobre ustawienie, bo mamy wtedy z jednej strony wzrost, z drugiej strony większy powiedzmy spryt i dynamikę. No okej, Cubarsi nie jest jakiś turbo szybki, ale wiecie, obaj są mega inteligentni, obaj na pewno daliby radę współpracować odpowiednio jeszcze z resztą defensywy, jeśli chodzi o pułapkę offside'ową.
No a no, mamy w takim wypadku inną opcję, no mamy Martina i Araujo. No to nie do końca uważam jest dobre zestawienie. Znaczy no Araujo no, jest cały czas pod formą, a do w ogóle grania jako pułapka offside'owa to on się w ogóle nie nadaje, więc no tutaj jest bardzo ciężka sytuacja i według mnie Araujo powinien wchodzić taktycznie, gdy na przykład, no nie wiem, Barcelona ma ciężki mecz, nie wiem, ma wynik 1-0, ewentualnie, no nie wiem, załóżmy 2-1 i drużyna przeciwna jest mocna, no nie wiem, jest to jakieś Atletico, jest to jakiś, nie wiem, Real Madryt, czy coś, jakaś mocna drużyna w Lidze Mistrzów, która zaczyna napierać na Barcelonę i po prostu trzeba się zabunkrować we własnej bramce i liczyć po prostu na to, że będą te piłki wybijane. Wtedy można wrzucić Araujo i on ze swoim wzrostem, siłą i tak dalej może wygrywać bardzo dużo pojedynków, ale do pułapki offside'owej chłop się totalnie nie nadaje. Więc Araujo jako zmiana taktyczna ewentualnie. No i Martin, no tak jak powiedziałem, czasem może wejść na ten środek obrony, aczkolwiek bardziej bym chyba jednak mimo wszystko widział Martina jako zmiennika dla Balde w dalszym ciągu, a na środek obrony spróbować chociaż tego Bernala, bo wydaje mi się gdzieś tam w głębi siebie, no mam taką myśl, że on może się na tej pozycji sprawdzić i możemy zyskać środkowego obrońcę na wiele, wiele lat, tak samo jak mamy Cubarsiego, to mieć po prostu, no nie wiem, Cubarsi i Bernal, no brzmi jak połączenie perfekcyjne. Byle tylko, żeby jeden z nich się nauczył grać w obronie, drugi, nie wiem, z czasem oczywiście też złapał więcej tego doświadczenia, tej, wiecie, takiej charyzmy lidera i tak dalej, no i to może wyglądać naprawdę pięknie. Dobra, w tym filmie to by było na tyle. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie w komentarzu, jakie były na przykład wasze typy, kogo myśleliście, że ściągniemy, kogo się uda raczej pozbyć i tak dalej, i tak dalej. Liczę na jakieś konstruktywne komentarze i widzimy się po kolejnym meczu w Lidze Hiszpańskiej.